Cześć, siema, witajcie, niech żyje królowa. Drugi odcinek z serii Heroes of Might and Magic 3 HD Edition. Przechodzimy sobie kampanię. Nasze lądowisko potwierdziło moje najgorsze obawy. Po śmierci mojego ojca okoliczne królestwa rzuciły się sobie do gardeł. Zajmij wszystkie miasta wroga i pokonaj jego armię. Twoi bohaterowie będą mogli osiągnąć najwyżej 12 poziom doświadczenia, ale 8 najsilniejszych spośród nich przejdzie do końcowego scenariusza tej kampanii. Dobrze. Mamy modlitwę, czyli prayer, kapłani lub anioł. Wiecie co? Szczerze, wziąłem magię wody. Wiem, że anioł byłby lepszy, dałby mi taki snowball na początku, ale jednak wolę mieć pewność, że będę miał tego prayera.
Przemieszczając się w kierunku stolicy, napotkaliśmy grupę wieśniaków mówiących o Faerfeją, mieście leżącym na północy. Pomimo otoczenia, oparło się ono podobno inwazji sił niebiańskich. Pogłoski te nie są sprawdzone, ale wieśniacy twierdzą, iż anioły roztoczyły opiekę nad miastem. Te anioły były już wcześniej widywane w Rafii. Podczas najazdu Krigan niektóre raporty mówiły o skrzydlatych stworzeniach masakrujących samodzielnie duże oddziały sił wroga. No cóż, albo anioły powróciły, albo nigdy nas nie opuściły. Nie wiemy, jak długo Faerfeją będzie w stanie opierać się wrogom, ale jeżeli miasto upadnie, stracimy potencjalnego sprzymierzeńca.
Dobra. Czyli musimy zrobić najpiękniejszą rzecz na sam początek, czyli odzyskać miasto. Dobra, w takim razie musimy dotrzeć do Fairfater przed siłami Nikonu i Offalu. Jeśli damy dowód naszego zaangażowania, zdołamy nakłonić anioły, by wsparły nas w walce o odzyskanie królestwa. Wpierw jednak winniśmy zabezpieczyć okolice, nim wyruszymy na Deadwick. Dobrze. Cuthbert. Jesteś tu? A ty może zrób tak. Okej. Na tą zgodę jak najbardziej. I chodźmy dalej. W tym czasie ty wejdź mi tutaj, Iris. Nic nie zrobisz. Okej. Ty, mój piękny przyjacielu, pójdź może tu. Redbird. Adbird. I zbierz to, co możesz. A ty po prostu pieniążki już zacznij zbierać także.
I co tu mamy? No nic takiego. Więc chodź tutaj, na spokojnie się przejść. 7 dni. Masz 6 dni na to. No super. Tak. Dobra, mamy miasto. Mamy portal chwały na sam początek. Okej. Wyrażam zgodę. A czy Archanioła też dostanę? Zaryzykuję po prostu. Ile? Mało. Dam radę jak coś. Jeden Archanioł. No, elegancko. Nie będę ukrywał. Wspaniała sprawa. Dobra, idź tu. Tu. Come on. Nie możemy już fort. Fort jest pierwszym budynkiem, który budujemy. Anioły możemy budować od strzała, widzę. Mamy portal chwały już dostępny. Naprawdę z tymi aniołami na upartego jestem w stanie chyba może nie przejść, chociaż kto wie. Panie Christian, ty masz chyba prayera dostałeś, tak? Waleczna. Tak, modlitwa. A to jest na maks, no bo to taka ziemia. Więc, za tym idzie? Lubi Schubert. Tam. Okej, damy czas. Zwiadowcy donoszą, że w okolicy znajduje się kilka portali ziemi. Może poprawię mikrofon. Niewykluczone, że w podziemnych korytarzach natkniemy się na fortyfikacje Nikhonu i Eofolu. Więc zaczyna się robić ciekawie.
To nam coś chyba nie do końca wyszło. Dobra. Teraz tak, Christian. Ty pójdziesz po te drugie aniołki. Pomyślmy. Co jeszcze możemy zrobić? Nic nie możemy zrobić. Zabijmy im czoła. Jasne. Anioł nie ma obszaru, nie? Od do damage'a. Nie mam obrażenia po prostu. A modlitwa, co ty dajesz? Zwiększa współczynnik ataku, obrony oraz szybkości. Ich, okej. No oj, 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 oj. Oj, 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 ale słabo. Dobra. Trochę zdziadziłem, to nie będę ukrywał. Trochę mi to słabo wyszło, no ale trudno. Dobra, w tym czasie może, jak tu sobie jeszcze trochę pozbieram. No nie no, ty możesz iść, Krystian. Ty pójdziesz sobie. Obserwatorium, co tu mamy? Mapka jest dość mała. Dość szybko chyba możemy się tam dostać. Okej, pokaż mi, jaką tu masz potęgę. Nie ma żadnej potęgi. Ale musimy ich zniszczyć. Okej. Próbujemy zraszować po prostu. Więc tak. Mając te anioły, wciskamy się po prostu dalej. Wybijmy to. Come on. Zero obrażenia. Czasu marnujecie ludziom.
Okej. Teraz tak, artefakty fajnie było pozbierać. W tym czasie może sobie będę polepszał, żeby cokolwiek miało mi nie pójść. Tutaj. Do zamku polepszymy. Idź tu. No i tyle na razie. Ciebie uszpacz, uszpacz. I elo. Pokaż mi, co tam się dzieje. Nie wyrażam. Nie będę was atakował, w sumie nie chce mi się. Zaawansowane. Wierni rycerze, no. Nie jesteście przeciwnikiem godnym mojej wielkiej armii. Okej. Będziemy zdobywać te rzeczy. No i tyle. Tutaj jedyną rzeczą, którą tu sobie wezmę, to zamek. Żeby mieć jeszcze więcej aniołów. Na samych aniołach będę to robił w sumie. Uuu. Mało, mało, mało. No, te finanse tak średnio są potrzebne. Ale dobra. W tym czasie może kuźnia i powoli zdobywajmy się na najważniejsze. Może nie najważniejsze, ale bardzo ważne rzeczy. Po co wy ich rozwalacie tak naprawdę? Ja tego nie rozumiem. Okej. Zgaduję, że gdzieś to jest tu. Tu jest coś. No i ciśniemy. Okej. Mamy tyle aniołów, że mamy statystyki do aniołów jeszcze. Więc pomyślmy. Ruszajcie się. Nie chcę w sumie was atakować, bo to nie ma sensu. Odwiedzono. Co to jest? Dobrze. Ty jesteś tu. Ty tędy nie przejdziesz, nie ma szans. Chyba że nagle dostaniesz te archanioły. No to wtedy się posram ze strachu. To przyznaję. Ale bez tego to. Come on. Nie chce mi się z tobą walczyć. Muszę ustalić taką. Zostało znajdowanie drogi. To dużo mi pomoże właśnie na takich terenach. Które nie są do końca przyjazne. No to bardzo mi pomoże pozbycie się was.
Dobra. To jest tu, to jest tu. Tu, żeby nie było przypału. Ratusz. Raczej wątpię, żeby Yumi po prostu i mógł cokolwiek tu zdziałać. Ty se stań tu. No i czas. Ty się możesz tutaj farmić, ale my tymczasem idziemy po prostu zdobywać sobie dalej zamki. Tu. Coś tu możemy zrobić tak średnio, chociaż portal przyzwania. A czemu? Zobaczycie, anioł. <laughs> Niech stoi po prostu sobie. Jest to jednostka, którą można tak łatwo rozwalić. Dobra, mamy dwa anioły dodatkowe, więc come on. My się mamy przejmować. O, strażnicy tu nic więcej nie potrzebuje. No wbijaj, wbijaj, wbijaj. Ty jesteś szalony? Tak zastanawiam się po prostu. Czy rozumiem, jakbym nie miał tych dwóch aniołów, chyba że masz magię jakąś niesamowitą. Nie masz. Jesteś naprawdę szalony. Ty powstajesz. No i co? Co ty chcesz tutaj zrobić? Powiesz mi? Zaśnij. Wejtuj. Naprawdę? Come on, chłopie. Dobrze ci idzie. Plan elegancki, nie będę ukrywał. Bić się i zginąć. Inteligencją to ty, chłopie, nie grzeszysz, no ale co mnie oceniać, nie? No jeszcze muszę dwie tury poczekać. Wait. Znaczy T. T. Cześć. No. Nie rozumiem tego za cholerę. Nigdy nie zrozumiem. No ale ja jestem od tego, żeby to rozumieć. Nie.
Może bardziej, żeby to ocenić, to tak. Ale rozumieć tego nie muszę. Dużo was tu natkało się. Bardzo dużo. Dużo za dużo. W ogóle nie powinno was tylu tutaj być. To jest po pierwsze. Po drugie i po trzecie. Ty będziesz wychodził po anioły. Ja będziesz czyścił później, będziesz jako drugi champion mój, który będzie mógł z nimi walczyć po prostu. W pojedynkę tutaj to marne szanse. Manticora. Dobra. A, fajnie było ten kapitol mieć. Ty jesteś w stanie już bezpośrednio. Bez żadnego problemu zagwarantować mi. Nie zawsze myślę. To jest ten problem. No dobra. Nie! Źle. Ale jednak myślę. Czasem bardziej niż myślę. Czasem myślę bardziej niż myślę, że myślę. <laughs> Może tak. Okej. W takim razie tu. Kapitol. Ty, Ivor. Może iść pozbieraj, może się przydasz jako drugi po prostu ziomeczek. Okej, leć po prostu sobie gdzieś tam. Iris ewentualnie zostanie na obronie. I już. O! Nie zobaczyłem, co to jest w środku. Mogą być jakieś straty. Znaczy, wygrana, no. Chyba że nagle się okaże, że ma nie wiadomo co. Nie. Coś nie wyszło, kolego. Tracę w ogóle jednego? No bo on stracę.
Tak. A nie! Na styk. Powiem wam, że jestem w szoku. To magia ziemi. To lepiej być nie mogło. Chodzi mi to o zakończenie z tą magią ziemi. A nie, ty sobie postój, bo zaraz będą chcieli tutaj wbić się. A możesz iść w drugą stronę. O tak. Portal chwały, wbuduj maksymalną ilość chwały. To 7 aniołów, co trzymasz, to jest super ilość. Wait. Zabij. Teraz tak. Ty będziesz szedł z tej strony. Dobra. To my lecimy z tamtej strony w takim razie, żeby wyjść na witanie. A ty może leć też tu. I zróbmy czas. A jednak nie. Jednak chcesz z tej strony. No dobra. Nie ma problemu. Ale z tej strony także leci Ivor. Tak, żeby nie było. Jesteś w kleszczach wzięty. Więc tak naprawdę tylko i wyłącznie co ci zostało, to prosić o litość, której nie będzie. O. Weźmy sobie to. Weź sobie może poziom. Podstawa magia ziemi. Super. Najgorsze jest to, że teraz się nie mogę nic z tym zrobić. A dobra, idź ty. No to co? Szybka piłka. Jeden. Drugi. Nawet się nie ruszysz, chłopie. Te anioły są po prostu zbyt OP na sam początek misji. I brązowy przegrywa. I to by było tyle. No też szybko nam poszło. Z tego względu, że dostaliśmy te... Dostaliśmy. No mieliśmy od cholery aniołów na sam początek gry. A to już jest nawet nie life changer. Nie game changer. To jest po prostu wygrana z automatu. I tym samym dziękuję wam bardzo za uwagę. I do zobaczenia w następnych odcinkach z Heroes of Might and Magic 3. Na razie, cześć i pa pa.